Dzień doberek. Witam, witam i o zdrowie pytam. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Myślę, że mam bardzo ciekawy temat dzisiaj do omówienia. pierwszego maja nadałem film pierwszy z tej serii na temat tego, jak może wyglądać dwa tysiące dwudziesty rok. Rok dwadzieścia dwadzieścia. Wizja dwadzieścia dwadzieścia, czyli jak widzisz najlepszy sposób widzenia w roku dwa tysiące dwudziestym. Zastanawiam się nad tym, czy takie tematy Was interesują. Spotkaliśmy się tutaj, żeby rozmawiać o zdrowiu. Spotkaliśmy się o tym, żeby rozmawiać o tym, jak możemy się przygotować psychicznie do różnych sytuacji w życiu. W tym roku zacząłem poruszać tematy troszeczkę, które wykraczają jakby poza nasze tematy umówione, ale pomyślałem, że warto o tym też porozmawiać. Być może przekażę Ci coś, coś, co będzie dla Ciebie odkryciem, będzie informacją, która Cię do czegoś przygotuje i dlatego to robię. Jeśli mnie widzicie, jeśli mnie słyszycie, puśćcie paluszek, puśćcie serducho, napiszcie w komentarzu, gdzie jesteście, gdzie spędzicie ten weekend, jak to będzie u Was wyglądało, czy będzie jakieś ciepło, czy będzie jakieś ciepłe morze, czy będzie jakaś fajna pogoda. Przygotowałem sobie notatki, będę na nie zerkał, ponieważ informacje, które chcę dzisiaj przeko-, prze-, przekazać, mogą być informacjami pierwszymi dla Ciebie, takimi świeżymi, które słyszysz po raz pierwszy. A być może nie, być może jesteś, interesujesz się astrologią, interesujesz się kosmologią i orientujesz się, że zachodzą na świecie zmiany, na które bardzo mocno wpływ mają tak zwane wandering stars, czyli planety, jak również różne słońca. I dzisiaj porozmawiamy o tym, co tak naprawdę dzieje się na niebie w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I jaki to może mieć wpływ na to, co tak naprawdę w tym momencie zachodzi. Być może będzie tak, że w przyszłości będziemy patrzeć na rok dwa tysiące dwudziesty jako ten rok końca ery, a rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jako początek nowej ery. Wszystko na to wskazuje. Dzisiaj też się zastanowimy, czy przypadkiem władze Czy osoby, które mają siłę, nie przygotowują nas w jakiś sposób do tej zmiany? Przede wszystkim ten rok to zestawienie potężnych planet w znaku zodiaka. W znaku koziorożca, przepraszam. Takie zestawienie, podobne zestawienie takich gwiazd jak Pluton i Jowisz nastąpiło już w dwa tysiące ósmym roku i mieliśmy początek fi- kryzysu finansowego. Być może dobrze to pamiętasz. Ja bardzo, ponieważ wtedy prowadziłem biznes w Wielkiej Brytanii i moi konsumenci, moi klienci, którzy zamawiali u mnie prace budowlane, po prostu odpłynęli w przeciągu kilku tygodni z mojego biznesu. Na, naprawdę odczułem ten kryzys. To było coś naprawdę wielkiego. W tym roku te gwiazdy, te planety łączą się ponownie. Ale w dwa tysiące dwudziestym roku, nie wiem czy wiesz, ale łączą się ze sobą, czy wchodzą na niebo praktycznie wszystkie planety i księżyce i słońca, które widzimy razem na naszym sklepieniu, one ustawiają się w jednej specjalnej linii. Czyli nasz Jo-, Jowisz, nasze Słońce, Pluton wchodzą w tym samym czasie w tego koziorożca. Co to oznacza? Nowe struktury, nowe systemy. To jest zmiana całkowicie. To, co mówiłem już wcześniej, ja wkleję pod spodem film z pierwszego maja, który nakręciłem. Kończy się era budynków, kończy się era ciężkich maszyn, kończy się era wydobywania ropy naftowej, używania nafty, ropy, oleju i różnych niesamowitych, ciężkich rzeczy, które do tej pory były na naszym świecie, w naszym świecie. A wchodzimy w tak zwaną erę powietrza. Taka zmiana, taka sytuacja po raz ostatni wydarzyła się w tysiąc czterysta, tysiąc czterysetnym roku. Minęło bardzo dużo czasu od tamtej pory. Jest to tak niesamowita zmiana, że będziemy wszyscy w szoku. Świat zbliża się do tego momentu, kiedy to w dniach dwudziestego pierwszego grudnia do dwudziestego piątego grudnia możemy zobaczyć na niebie niesamowite rzeczy.
To będzie czas, w którym nasz wzrok będzie na najwyższym poziomie rozwoju. dwadzieścia dwadzieścia, czyli wizja, widzenie dwadzieścia dwadzieścia. Dlaczego nie dziesięć dziesięć? Ponieważ dwadzieścia na dwadzieścia, czyli możesz zobaczyć wszystko, to jest właśnie ten moment. Ja jestem bardzo podekscytowany, że prawdopodobnie jesteśmy na pograniczu nowej ery i kiedyś będziemy mogli opowiadać swoim wnukom, jak to przeżyliśmy sytuację, kiedy to kończyła się epoka brązu, a zaczynała się epoka żelaza na przykład. Takie coś jak w przeszłości po prostu już zaistniało kilkakrotnie w naszej historii. Po pierwsze spotykają się razem Jowisz i Saturn. One spotykają się średnio raz na dwadzieścia lat. Tak jakby zmiana pokoleniowa. Ale tak jak powiedziałem, po raz pierwszy wchodzą w sferę powietrza od tysiąc czterysetnego roku. W strefie Ziemi te dwie planety były od tysiąc osiemset drugiego roku. I to był cały czas rewolucji przemysłowej. To jest cały czas ta historia powstawania rewolucji przemysłowej. To się kończy. To się w tym momencie kończy. Rok dwa tysiące dwudziesty to jest koniec tej rewolucji. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest początek nowej ery, która potrwa aż do dwa tysiące sto pięćdziesiątego dziewiątego roku. Globalnie powiedziałem, zakończenie ciężkich maszyn. Koniecznie obejrzyj film pod spodem, bo nie chcę powtarzać tego samego, co mówiłem wcześniej. Koniec nafty, paliw kopalnianych i tak dalej. Wszystko, co ciężkie, zacznie znikać z ziemi, z naszego życia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku mieliśmy jakby taki, taki, takie zajrzenie w tą całą e, e, zmianę. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok to jest powstanie komputerów personalnych. Czyli komputery się pojawiły, czyli rewoluc-, rewolucja komputerowa, powstanie rewolucji internetowej i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zaczęło się już jakiś czas temu. Cały czas byliśmy w tej strefie, ale ta koniec tej, tego, tego przedsionka właśnie następuje w tym roku. I ten rok to jest właśnie moment, kiedy wchodzimy w coś zupełnie nowego. Co zauważymy medycznie? To jest bardzo ciekawe. Akurat zwracam na to uwagę, bo jak wiesz, to jest mój konik. Medycznie zauważymy leczenie energetyczne na bardzo dużym poziomie, czyli zamiana operacji, leczenia chemią i tak dalej, na leczenie energią. Zobaczymy też samochody bez kierowców na dużo większą skalę, czyli samochody, które same się prowadzą. Darmowa energia, energia, która nas otacza, z której możemy za darmo korzystać, nauczymy się z niej korzystać i to bardzo szybko. Bardzo dużo odnawialnej energii, nowe baterie. E, wszystko, co ułatwia życie. Możliwe naprawdę olbrzymie zmiany w przemieszczaniu się, jak również w lotnictwie. Możemy zauważyć duże rzeczy, które się pojawią w tym momencie. Następna, następne zejście dwóch planet to jest zejście Saturna i Plutona, a to są dwie ciężkie planety. I one mogą wpływać na wojny na świecie. Kiedy one się łączyły, to następowała zmiana, zmiana zarządzania na świecie, można by było to w ten sposób nazwać. Kiedy te planety spotkały się po raz ostatni, a może inaczej, kiedy spotykały się razem na niebie, to powstała na przykład pierwsza wojna światowa. Ale też zakończyła się druga wojna światowa. Czyli niesamowite zmiany, jeśli chodzi o rządzenie światem. I teraz mamy dwie siły, które w tym momencie walczą o to, żeby przejąć władzę albo ostatecznie, albo przejąć władzę w inne ręce właśnie w tym momencie, kiedy następuje zmiana tej ery. I jedne siły to mamy, przygotowują się po prostu do tego w najbardziej możliwy sposób. To są możliwe negatywne siły, które wsadziły nas do domu, które zrobiły pandemię, które założyły nam maseczki, które nie pozwalają nam wyjść, robić rzeczy, które robiliśmy wcześniej. To są negatywne siły, które za wszelką cenę chcą utrzymać swoją władzę. A z drugiej strony mamy pozytywne siły, które do, dokonały niesamowitych postępów, na przykład inżynierii kwantowej. To, co opowiadamy, to, co opowiadaliśmy w moje dziewięćdziesiąt dni, czyli zajrzenie do swojego wnętrza, odnalezienie duszy w sobie, zrozumienie, że jesteśmy tylko awatarem, że w środku znajduje się podróżnik, czyli dusza, która jest w tym ciele. I ta dusza żyje wiecznie. Ona tylko zmienia awatara. I albo awatar jest dobry, i jesteśmy w stanie zadbać o niego w dobry sposób i pozostanie z nami bardzo długo, albo awatar szybko idzie do piachu.
Jest jeszcze jedna rzecz. Zejście się Jowisza i Plutona oznacza wielką obfitość i wielkie bogactwo. I teraz trzeba by było się zastanowić nad tym, czy to bogactwo i w jaki sposób będzie rozdzielone i do czego zmierzamy. Czy bogactwo będzie dotyczyć wszystkich, czy będzie nadal dotyczyć elit? Bo są elity na świecie, które oczywiście skupiają większość bogactwa i jest grupa jakiegoś, o, jakieś osiem miliardów ludzi, która tego bogactwa nie posiada. I teraz pytanie, po której stronie my się ustawimy i gdzie się znajdziemy? Czy się znajdziemy po stronie słonecznej, kiedy słońce będzie na nas świecić? Czy znajdziemy się po stronie zacienionej, kiedy słońce nie będzie nam świecić w twarz? Bo to, co będzie ważne, to tak jak podkreślam po raz trzeci, obejrzeć raz jeszcze film z pierwszego maja, żeby się do tego przygotować. Jeśli nie widziałeś tego, ja go wkleję pod spodem. A po drugie, obserwować zmiany w okolicach dwudziestego pierwszego grudnia do dwudziestego piątego grudnia. Nie wiem, czy wiesz, ale to jest taki moment, kiedy nasze słońce, nasz dzień ani się nie wydłuża, ani nie skraca. Jest to moment, kiedy słońce decyduje o tym, czy będzie wydłużać dzień, czy nie. Możliwe zdarzenia w okolicach dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego grudnia. Całkowite zaćmienie słońca przez trzy dni. Niektórzy mówią, że jest to możliwe. Mówił o tym chyba ojciecpio. Trzy dni ciemności. Możliwe. Na zakończenie ery możliwa taka sytuacja, że słońce nie będzie się rano pojawiać na niebie. Uwaga, następne. Możliwe wyładowania energii z bieguna północnego. Coś w rodzaju wybuchu bomby jądrowej. Taki grzybek, który będzie widoczny z każdego miejsca na Ziemi. I władze prawdopodobnie będą chciały nas trzymać w domu, aby uchronić nas przed działaniem tego grzybka. Ale chcę Ci powiedzieć, że my nie mamy się czego bać, ponieważ to nie będzie bomba jądrowa, to będzie naładowanie energii. Wszyscy będziemy mogli to zobaczyć. To będzie coś niesamowitego, jeśli faktycznie tak się wydarzy. Jeśli faktycznie te zmiany, o których mówią nam astrolodzy, osoby, które, którzy czytają historię i znają się na tym wszystkim, przekazują nam jasno i wyraźnie. Jesteśmy w momencie tak cudownym i niesamowitym naszego życia i życia Ziemi, że takie coś może mieć miejsce, może gdzieś nawet raz na sześć tysięcy lat.
Zrozumienie tego zjawiska zajmuje troszeczkę czasu. Ja za dużo nie chcę i nie mogę powiedzieć tutaj podczas takiego live'a, bo nie wiem, gdzie jesteś, jeśli chodzi o takie sytuacje. Nie wiem, czy to rozumiesz. Nie wiem, czy jestem w stanie przekazać tobie to we właściwy sposób, aby po pierwsze ciebie nie nastraszyć, a po drugie dać ci niesamowitą okazję nieprzegapienia tych wszystkich rzeczy. Ale jeśli byłbyś zainteresowany takimi tematami, to ja mogę takie tematy też poruszać u nas tutaj w projekcie. Zmiany nadchodzą. One już są w zasadzie, ale będą jeszcze większe. To wszystko przyspiesza. Elity rządzące bardzo w to wierzą. Elity rządzące wiedzą o tym, że to następuje. Znają historię, wiedzą, co się wydarzyło podczas ostatnich takich zmian i za wszelką cenę chcą utrzymać władzę. Dlatego wsadzili nas do domu, założyli nam maseczki, nie pozwalają nam chodzić, wychodzić i tak dalej, i tak dalej i jesteśmy po prostu zastraszani. Z jednej strony można powiedzieć, że mogą chcieć nas przed czymś ochronić, czyli na przykład przed tymi zmianami w, z końcem grudnia, bo na przykład mogą nam powiedzieć, że jest zakaz wychodzenia z domu w okolicach świąt Bożego Narodzenia, nie rozumiejąc tej całej sytuacji. A z drugiej strony można powiedzieć, że tak się przyzwyczaili do tej władzy od tysiąc czterysetnego roku, że za wszelką cenę nie chcą tej władzy oddać. Otwarcie, otwartość na te rzeczy, na te możliwości. Zrozumienie, że życie może być troszeczkę inne, że świat może być troszeczkę inny niż ci się wydaje, jest naprawdę cudownym odkryciem. Zrozumienie astrologii, zrozumienie funkcjonowania naszego ciała, cyklu całodobowego człowieka, czterech pór roku. Dlaczego akurat cztery pory roku? Dlaczego dwanaście godzin? Dlaczego dwanaście znaków zodiaku? Dlaczego tyle, a nie, a nie, a nie akurat więcej czy mniej planet na niebie? Co to są planety? Co to są słońca? Czy jesteśmy okrągłą kulą, czy jesteśmy płaskim stworem na Ziemi? To wszystko są bardzo ciekawe rzeczy, o których można by było rozmawiać godzinami. Warto by było na ten temat poszukać i zrozumieć, jak to wszystko funkcjonuje. Jak się do tego przygotować? Przede wszystkim poszukać miłości w sobie, oczyścić się z metali ciężkich, to jest bardzo ważny element, dlatego w moje dziewięćdziesiąt dni oczyszczaliśmy się z metali ciężkich. Metale ciężkie mogą troszeczkę przeszkadzać nam w okolicach dwudziestego pierwszego grudnia. Jeśli będziemy mieli za dużo tych metali ciężkich, to te wyładowania energetyczne mogą źle na nas wpływać.
Przestań spożywać pokarmy, które zatruwają Twój organizm, bo to też jest ważne. I przygotuj się do tego, że prawdopodobnie jesteśmy na granicy nowej ery. Stara era przed dwa tysiące dwudziestym rokiem, nowa era przed, od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak to będzie wyglądało, będziemy to obserwować. Będziemy cały czas wrzucać od czasu do czasu może takie informacje jak dzisiaj, żeby Cię troszeczkę informować. I powtórzę to po raz czwarty. Koniecznie obejrzyj film z pierwszego maja, który nakręciłem, pod spodem, który wkleję. Ze względu na to, że dzisiaj nie poruszyłem wielu rzeczy, które poruszyłem wtedy. I dopiero te rzeczy z wtedy i z dzisiaj dadzą Ci cały obraz, który mamy na tą chwilę. Ale ten obraz się będzie zmieniał i do końca grudnia jeszcze wiele rzeczy może się bardzo ciekawych wydarzyć. Mam nadzieję, że będziesz mieć cudowny weekend. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci cudownego poszukiwania, drogi podróżniku. Trzymaj się cieplutko. Cześć.